Co by było, gdyby wydarzenia, które mogą zmienić świat, zostały przepowiedziane przez proroctwo? Jest to tajemnica otaczająca trzecią tajemnicę Fatimy, proroctwo, które może zmaterializować się w 2024 roku. Watykan ujawnił tę tajemnicę w 2000 roku, ukazując anioła wymachującego ognistym mieczem i zapowiadającego tragiczne konsekwencje dla ludzkości. 13 maja 1917 roku Łucja, Franciszek i Hiacynta, troje młodych pasterzy, natknęło się na tajemnicze objawienie w spokojnej Cova da Iria, Portugalia. Zobaczyli oszałamiająco piękną kobietę, zidentyfikowaną jako Matka Boża Fatimska, która ujawniła im trzy tajemnice. Niepokojące przepowiednie dotyczące przyszłości Kościoła i świata. Pierwsze dwie tajemnice były przerażającymi wizjami piekła i złowieszczymi przepowiedniami na przyszłość, które Łucja ujawniła publicznie w 1941 roku na prośbę swojego biskupa. Ale przez dziesięciolecia świat był trzymany w ciemności na temat trzeciego sekretu, który milczał pomimo swoich tragicznych przepowiedni. Dopiero znacznie później tajemnica ta, pełna niepokojących proroctw, została ujawniona, inspirując wiele domysłów i dyskusji zarówno wśród naukowców, jak i wierzących. Tajemnice te są istotne ze względu na to, co oznaczają dla zdrowia duchowego i globalnego pokoju. Tego pamiętnego dnia trójka dzieci pilnowała swoich owiec w Cova d'Iria, zwanej również Zatoczką Pokoju. Nagły błysk światła przeszył niebo w południe, po tym jak odmówili różaniec jak zwykle. Uważano, że był to początek burzy. Drugi, jaśniejszy błysk pojawił się, gdy dzieci zbierały swoje owce, a nad małym dębem pojawiło się promienne światło. Piękna kobieta pojawiła się pośród tego światła, unosząc się nad drzewem, ubrana na biało. Przemówiła do dzieci, trzymając biały różaniec, inicjując to, co później zostanie nazwane objawieniami Matki Bożej Fatimskiej. Zapoczątkowała ona serię objawień, które oczarowały świat, wzywając go do codziennego odmawiania różańca w celu promowania pokoju na świecie i zakończenia wojen. Przez wiele lat odkrycia te były trzymane w tajemnicy. Łucja była tą, która ostatecznie została zakonnicą i strzegła tych tajemnic. Minęły lata, zanim papież otrzymał pełne szczegóły trzeciego sekretu w zapieczętowanej kopercie, wywołując niezliczone debaty i teorie na temat jego znaczenia i treści. Ten film bada znaczenie tych proroctw i rzuca wyzwanie ludziom, którzy mocno wierzą w Boga, aby zastanowili się nad przesłaniami Fatimy.
Jeśli tajemnice wiary wzbudzą Twoje zainteresowanie, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby uzyskać dodatkowe informacje. Zaczynajmy. Fenomen Cova da Iria wywołał szereg dyskusji naukowych dotyczących znaczenia i pochodzenia nazwy Matka Boża Fatimska. Podczas gdy niektórzy naukowcy badają potencjalny związek z tradycją islamską, inni uważają, że tytuł ten odnosi się jedynie do regionu, w którym miały miejsce te wydarzenia. Córka proroka Mahometa, Fatima, jest również imieniem tej świętej osoby w islamie. Ta fascynująca paralela wynika ze wspólnego oddania Mariam, czyli Maryi w chrześcijaństwie, centralnej postaci w obu narracjach religijnych. Podobnie jak w chrześcijańskim opisie poczęcia Jezusa, w islamie poświęcono jej cały rozdział Koranu, honorując jej życie i cudowne narodziny jej syna Izaaka. Ponieważ Mariam i Fatima służą jako symbol pomostu między tymi religiami, ich wzajemny podziw podkreśla ważną rozmowę międzyreligijną. Podczas swojego pierwszego objawienia Maryja dała dzieciom kluczową instrukcję. Miały gromadzić się 13 dnia każdego miesiąca przez 6 miesięcy. Obiecała niebiański pokój, ale ostrzegła przed trudnościami. Jej instrukcje były proste, ale głębokie. Odmawiaj modlitwę fatimską co dekadę i różaniec każdego dnia, aby promować pokój na świecie. W swoim drugim objawieniu, które miało miejsce 13 czerwca 1917 r., Maryja potwierdziła zasadniczą funkcję różańca w utrzymaniu pokoju. Kiedy wizjonerzy tęsknili za niebiańskim wniebowstąpieniem, Maryja dała im różne przepowiednie dotyczące ich przyszłości. Powiedziała Hiacyncie i Franciszkowi, że wkrótce udadzą się do raju, podczas gdy Łucja miała wykonywać swoje ziemskie obowiązki. 13 lipca 1917 r. Maryja dała potężną wizję piekła, która jeszcze bardziej wzmocniła objawienia i podkreśliła potrzebę oddania się jej czystemu sercu w celu ratowania dusz. Przepowiedziała początek nowej wojny światowej i prześladowania związane z Rosją, a także katastrofalne skutki, jeśli Rosja pozostanie niepoświęcona. Kiedy w sierpniu 1917 roku lokalne władze zatrzymały ich, aby uniemożliwić im ponowne spotkanie z Maryją, jej poświęcenie zostało wystawione na próbę. Ale jej determinacja była niezachwiana, ponieważ pojawiła się później na łące, aby wezwać do zwiększenia ofiar i błagań w celu uratowania niezliczonych dusz przeznaczonych do życia pozagrobowego. Niestety, młodzi wizjonerzy Francisco i Jacinta odeszli przedwcześnie w procesie spełniania się tych niebiańskich proroctw, ponieważ zginęli w powszechnej epidemii grypy niedługo po tych historycznych objawieniach.
Francisco popełnił akty poświęcenia w swoich ostatnich dniach, aby uspokoić Wszechmogącego, pomimo jego wyniszczającej choroby. Po śmierci w 1990 roku został pochowany na miejskim cmentarzu. Hiacynta, która wiele przeszła, poświęciła swój pozostały czas na modlitwę o pokój na świecie i wybawienie niewinnych dusz. Kiedy zmarła w 1920 roku, jej szczątki zostały najpierw pochowane w rodzinnym mauzoleum, a następnie przeniesione na cmentarz komunalny. Jeśli uważasz, że te objawienia i ich przesłania są interesujące, zastanów się nad wsparciem nas, dając temu filmowi polubienie, dołączając do naszego kanału i jeśli cię to poruszy, korzystając z funkcji super podziękowania poniżej. Twój udział umożliwia nam dalsze uczenie się i rozpowszechnianie tych informacji. Niezwykłe zdarzenia, których świadkami byli ci młodzi wizjonerzy, zostały oficjalnie uznane za cuda przez Kościół katolicki w 1930 roku. Na cześć funkcji Franciszka i Hiacynty jako luminarzy kierujących duchową ścieżką w 1952 zbudowano im kapliczki przylegające do głównego ołtarza. Ponieważ od 1944 roku przebywała w klauzurze, w 1941 Łucja podzieliła się swoimi wspomnieniami z dziecięcych spotkań z niebem, oświetlając głębokie tajemnice, które zostały ujawnione podczas objawień. Jej wspomnienia naświetliły fizyczne opisy i niebiańskie dyrektywy od niebiańskiego gościa. Główne objawienie opisywało przerażający podziemny świat, który został wyobrażony jako rozległe piekło pod powierzchnią, gdzie niezliczone złe duchy i inne byty znosiły niekończące się cierpienie. Widzący byli głęboko poruszeni tą niezapomnianą wizją. Po tym głębokim objawieniu anielska posłanniczka udzieliła rad, jak uniknąć konfliktów i znaleźć odkupienie. Opowiedziała się za zakończeniem wykroczeń przeciwko boskości i przedstawiła metodologię zapobiegania tym strasznym skutkom i światowym konfliktom. Ostrzegł, że nieposłuszeństwo tym instrukcjom będzie miało jeszcze gorsze konsekwencje. Koniec I wojny światowej wydawał się być skorelowany z tymi wskazówkami, sugerując boską interwencję w ziemskie sprawy. Przewidywał również zbliżającą się wojnę, sygnalizowaną przez niezwykły błysk na nocnym niebie, przynosząc ze sobą ogólnoświatowe nieszczęście spowodowane zbiorowym wykroczeniem.
Sugerowanym lekarstwem było poświęcenie Rosji jej czystej esencji i wykonywanie rytuałów uzdrawiających w określone szabaty. Jeśli te instrukcje zostaną wykonane, Rosja doświadczy pokoju i reform. Z drugiej strony zlekceważenie tych dyrektyw doprowadziłoby do anarchii na całym świecie, prześladowań wyznawców i wielu męczeństw. Poświęcenie dzieci dla ich mandatów zostało wzmocnione przez te ważne odkrycia, które dały im nowe poczucie radości i celu. Ich niezłomne oddanie jego czystej esencji służyło jako filar moralnego wsparcia, dając im siłę do pokonywania wyzwań, które przed nimi stały. Mieli niezachwianą nadzieję i silne oddanie swoim przekonaniom, ponieważ wiedzieli, że zawsze będą w pobliżu i że ich czysta esencja w końcu się wzniesie. Zbliżamy się do najbardziej tajemniczego ze wszystkich objawień, gdy dokładniej badamy te mistyczne zdarzenia, trzecią tajemnicę fatimską. Siostra Łucja skrupulatnie zapisała i zapieczętowała te przepowiednie, ale postanowiła ją ukryć, ponieważ uważała, że jej znaczenie zostanie ujawnione w późniejszym terminie. W 1960 roku, 20 lat po zapieczętowaniu, enigmatyczna koperta została ostatecznie odsłonięta. Jednak jej ważne odkrycia zostały upublicznione dopiero w 2000 roku. W swojej wizji tego objawienia Lucia ujrzała anioła wymachującego ognistym mieczem i grożącego globalnym zniszczeniem. Ten niebiański byt znajdował się po lewej stronie dziewicy i używał lewej ręki do władania bronią, gasząc płomienie prawą ręką. Pośród oślepiającego światła i wołania o pokutę objawienie dostarczyło krytycznego przesłania, które podkreślało skruchę i boskie działanie. Widzący byli głęboko poruszeni tymi objawieniami i rozpoznali znaczące etyczne i duchowe implikacje dla ludzkości. Ta część tajemnicy wywołała wiele dyskusji i interpretacji, podkreślając znaczenie modlitwy, pokuty i nabożeństwa do niepokalanego serca Maryi. Te obietnice harmonii poprzez wypełnianie boskich poleceń i pobożności maryjnej ujawniły trwający konflikt w niebie. Łucja narysowała obraz mężczyzny, który wyglądał jak biskup. Był okryty białym ubraniem i wydawał się odbijać jasne światło. Dzieci domyśliły się, że to papież i obserwowały, jak on i inni duchowni wspinają się po stromym wzgórzu do masywnego korkowego krzyża.
Podróżował przez zniszczone miasto, modląc się za dusze, które napotkał, a jego ścieżka była wybrukowana smutkiem. Na szczycie został brutalnie zaatakowany przez żołnierzy z bronią i strzałami, co doprowadziło do jego śmierci. Inni duchowni, którzy zginęli pod krzyżem, również zostali włączeni w ten ponury scenariusz. Następnie pojawili się aniołowie i zebrali esencję męczenników w kryształowym pojemniku, konsekrując dusze, gdy się wznosiły, co oznaczało oczyszczenie i wyniesienie. Dokładnie 64 lata po pierwszych objawieniach maryjnych 13 maja 1981 roku papież Jan Paweł II został zaatakowany. Rany postrzałowe napastnika były tak poważne, że do zachowania jego życia konieczna była skomplikowana operacja chirurgiczna. To doświadczenie agonii i zbliżającego się męczeństwa przywołało silne wspomnienia poprzednich proroczych snów. Alegorie cierpień i poświęceń związanych z życiem kościelnym obejmowały przedstawienie biskupa w bieli, trudne wejście i tragiczne zakończenie. Wierzono, że zebranie świętej krwi przez aniołów było hołdem dla ostatecznego zbawienia i świętości zapewnionej przez jego wytrwałość. Niektórzy postrzegali próbę zamachu na Jana Pawła II jako częściowe spełnienie tego proroctwa i przypisywali interwencję Maryi Dziewicy za jego niezwykłe wyzdrowienie. Związek między jego doświadczeniami a złowieszczymi przepowiedniami trzeciej tajemnicy został wzmocniony, gdy po powrocie do zdrowia udał się do sanktuarium fatimskiego w Portugalii, aby podziękować swojej napastniczce. Papież Jan Paweł II podarował jej pocisk, który prawie zabił ją podczas wzruszającej wizyty i umieścił go w koronie na posągu królowej Fatimy. Przestrzeń, która pozostała otwarta między gałęziami korony, była dokładnie tym miejscem, w którym zmieścił się pocisk. Chociaż dyskusje trwały nadal, Watykan ogłosił w 2000 roku, że wszystkie zjawiska związane z trzecią tajemnicą zmaterializowały się. Teolog kardynał Ratzinger, który został papieżem Benedyktem XVI w XX wieku, zauważył w swoich wspomnieniach, że jego święcenia 29 czerwca 1951 roku były szczytem jego osobistej historii. W eseju na temat trzeciej tajemnicy powiedział, że pomimo histerycznych domysłów ujawnienia mogą być niezadowalające, ponieważ nie zawierają głębokich tajemnic ani jasnych proroctw.
Podkreślił, że celem wizji było zainspirowanie proaktywnych działań w celu wprowadzenia pozytywnych zmian, a nie ustalenie niezmiennego losu. Ratzinger sprzeciwiał się deterministycznym interpretacjom tajemnicy, odrzucając w szczególności pogląd, że zamach na papieża Jana Pawła II w 1981 roku został zaaranżowany przez siłę wyższą. Zakwestionował ideę przeznaczenia, twierdząc, że ludzie mają możliwość wyboru tego, co robią i że takie czyny nie były motywowane boską wolą. Zgodnie z jego analizą, wizja miała na celu podkreślenie, w jaki sposób ludzkie działania kształtują przyszłą rzeczywistość, ostrzegając przed potencjalnymi zagrożeniami i wskazując sposoby, w jakie ludzkość może im zapobiec. Kościół uznaje objawienia Maryi za wydarzenia testamentalne, zawierające tajemnice fatimskie i inne wydarzenia usankcjonowane przez Kościół. Nawet przy wątpliwościach co do ich prawdziwości, Kościół przestrzega ścisłego procesu podczas badania tego rodzaju roszczeń. Lokalny biskup rozpoczyna ten proces od oceny prawdziwości deklarującego i spójności narracji. Nawet sam Watykan może w razie potrzeby przeprowadzić dalsze dochodzenie w celu potwierdzenia dokładności tych twierdzeń. Wśród tych szeroko upamiętnianych okazji jest historia Matki Bożej z Guadalupe, która nadal jest uważana za świętą postać na całym świecie. Wszystko zaczęło się w 1531 roku, kiedy to podobno objawiła się tubylcowi Juanowi Diego na szczycie góry Tepeyac, niedaleko miasta Meksyk. Błagał Diego, aby zbudował tam świątynię ku jego pamięci. Później podarował mu niezwykłe kwiaty, nietypowe dla tego miejsca i pory roku, mimo że władze kościelne początkowo nie wierzyły i domagały się dowodów. Kiedy dała te kwiaty biskupowi, spadły one z jej tilmy i ujawniły piękny obraz dziewicy wydrukowany na tkaninie. Od tego czasu wizerunek ten stał się kluczowym symbolem meksykańskiej tożsamości i duchowości. Ten posąg, który znajduje się w Bazylice Matki Bożej z Guadalupe w Mexico City, jest jednym z najczęściej odwiedzanych sanktuariów na całym świecie, przyciągając miliony odwiedzających każdego roku. Jej uwielbienie dociera nawet do poświęconego jej sanktuarium poza Chicago, gdzie 400 wyznawców z całej Ameryki Północnej spotyka się co roku, aby uhonorować jej dziedzictwo.
Naukowcy i pielgrzymi są przyciągani do najbardziej zbadanych i czczonych objawień maryjnych w Lourdes we Francji. Bernadetta Soubirous ujrzała 18 wizji Maryi w 1858 roku, które pomogły jej zachęcić wspólnotę do pobożności. W wyniku jednego z tych spotkań odkryła źródło w Lourdes, które słynie z rzekomych właściwości leczniczych. Od tego czasu niezliczone rzesze ludzi przybywają tu rok po roku w poszukiwaniu zarówno duchowego, jak i fizycznego uzdrowienia, co czyni to miejsce popularnym miejscem pielgrzymek. W 1879 roku w Knock w Irlandii, po przeciwnej stronie Europy, miało miejsce objawienie maryjne. Świadkowie widzieli Maryję pokrytą lekką mżawką ze świętym Józefem i świętym Janem Ewangelistą. To ciche objawienie, które kontrastowało z bezpośrednimi przesłaniami z Lourdes, dało obserwatorom nadzieję i pocieszenie, demonstrując różnorodność objawień maryjnych widzianych na całym świecie. Cicha obecność Knock pokazuje, że pokój i duchowe wzniesienie mogą również pochodzić z objawień niebiańskich, w przeciwieństwie do jasnych instrukcji Lourdes. Kibeho w Rwandzie stało się ważnym miejscem wizji maryjnych w latach 1981-89. Podobno troje dzieci widziało Maryję, która poradziła im, aby zwiększyli poziom oddania modlitwie, odmawiając różaniec 3 razy dziennie. Podczas tych spotkań Maryja przewidziała katastrofalne wydarzenie, które wielu kojarzy z ludobójstwem, które miało miejsce w Rwandzie w 1994 roku. Straszny konflikt, który spowodował śmierć wielu ludzi z powodu konfliktu etnicznego. Aresztowanie głównego podejrzanego o ludobójstwo w Republice Południowej Afryki sprawiło, że temat sprawiedliwości i uzdrowienia w Rwandzie powrócił do życia, podkreślając trwałe skutki okrucieństw z przeszłości. Objawienia w Kibeho, oprócz ich pobożnego przesłania, są bardzo czczone, ponieważ służą jako ponure przypomnienie o konieczności pokoju i pojednania w obliczu skrajnych podziałów społecznych. Wizje maryjne rozprzestrzeniają przesłania pobożności, pokuty i nawrócenia na całym świecie, podkreślając wezwanie Kościoła katolickiego do globalnego duchowego przebudzenia. Prosimy o polubienie tego filmu, zasubskrybowanie naszego kanału i skorzystanie z super podziękowań, aby wyrazić swoją wdzięczność, jeśli Ci się podobał. Twój wkład nie tylko wzbogaca nasze treści, ale także dociera do większej liczby odbiorców, rozpowszechniając te kluczowe przesłania kontemplacji i pokoju.
W 1959 roku Adele Bryce otrzymała w Stanach Zjednoczonych polecenie od Maryi, by zachęcać dzieci do uczęszczania do szkół katolickich i opowiadać się za nawróceniem grzeszników. W podobny sposób siostra Agnes Sasagawa z Japonii otrzymała w 1973 r. orędzia, które odzwierciedlały tematy znanych objawień fatimskich z 1917 r. i kładły nacisk na pokutę i modlitwę. Papież Franciszek często odwołuje się do trzeciej tajemnicy fatimskiej, postrzegając ją jako proroczą przestrogę przed wojną i opowiadając się za proaktywnymi krokami w kierunku osiągnięcia pokoju. Jego obserwacje po atakach terrorystycznych i eskalacji napięć międzynarodowych służą podkreśleniu ciągłego znaczenia tych proroctw we współczesnej erze. Aby zapobiec przyszłym konfliktom międzynarodowym, Franciszek podkreśla kluczową potrzebę komunikacji, zbliżenia i proaktywnych inicjatyw na rzecz budowania pokoju. Ciągłe dyskusje na temat objawień maryjnych i ich implikacji przypominają nam o wiecznym znaczeniu tych niebiańskich orędzi w kierowaniu ludzkich działań w stronę spokoju i duchowej głębi. Jestem wdzięczny.